Maria Krogulec-Sobowiec, Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli. W programie Przekonujemy się do prywatyzacji, konsultant lokalny. Jest to program po raz drugi adresowany do uczniów szkół ponadgimnazjalnych i nauczycieli pod patronatem ministra Aleksandra Grada, czyli Ministerstwo Skarbu Państwa. Jest to taki projekt całościowy, dlatego że zarówno są materiały dla nauczycieli, ciekawe również propozycje dla uczniów, poszerzania swojej wiedzy właśnie dziedziny prywatyzacji, z tego co się dzieje z tej historii najnowszej, jak również no, wieloetapowy, interesujący konkurs dla młodych ludzi.
Na czym ten konkurs będzie polegał?
Konkurs jest trzyetapowy, czyli w pierwszej części no to trzeba się jednak troszkę wykazać wiedzą, a więc jest to test taki właśnie na znajomość zagadnień prywatyzacyjnych. Mogą startować wszyscy uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, nauczyciele i W O S u, i podstaw przedsiębiorczości, i przedmiotów zawodowych, szczególnie ekonomicznych, są oczywiście w to zaangażowani. Ci, którzy zrobili to najlepiej, to znaczy uzyskali niezłą liczbę punktów, łączą się później w zespoły trzyosobowe i takie zespoły trzyosobowe, takie drużyny czekają na informacje na stronie właśnie projektu, która, nie wiem jakie będzie jeszcze zadanie, dlatego że jest to przecież tajemnicą. Będzie takie zadanie, które uczniowie muszą rozwiązać w ciągu jednej doby, a więc będzie to zadanie problemowe, jakiś problem związany z prywatyzacją. Co to będzie, no to zobaczymy w tym roku.
Taki konkurs już miał miejsce w naszym województwie. Uczniowie chętnie się zgłaszają do tego typu zagadnień, bo zagadnienia ekonomiczne nie są przecież łatwe, ani chętnie przez uczniów podejmowane.
Tak, to już jest po raz drugi. Zobaczymy, jaki będzie odzew w tym roku. W zeszłym roku taki był raczej umiarkowany poziom zainteresowania. Może dlatego, że to była nowa rzecz, że nie wszyscy wiedzieli, z czym się to je. A trzeci etap, właśnie ten trzeci etap taki związany już z debatami o gospodarowaniu, jest oczywiście najtrudniejszy i pewnie niektórych odstraszył. Natomiast no, w tym roku zobaczymy, jak będzie. Teraz nawet na to spotkanie wprosiły się klasy z Piłsudskiego, no bo po prostu podobno pani profesor powiedziała, że osoby były tak zainteresowane, że jednak chciały nawet uczestniczyć w takim spotkaniu dla nauczycieli.
Jakby pani zachęciła uczniów do wzięcia udziału w tym konkursie? Dlaczego warto?
Warto zobaczyć, jak to jest w życiu, żeby nic nie przegapić, żeby nie przegapić z tych działań, które się dzieją na bieżąco. Wiedza o gospodarce jest bardzo ważna, nawet jeżeli ktoś powie, że ja przecież nigdy nie będę biznesmenem, albo ja nigdy po prostu nie będzie mnie stać na to. Nigdy nie mów nigdy, bo może się okazać, że właśnie ta wiedza dotycząca prywatyzacji, jak również inwestowania, no bo przecież to ludzi młodych interesuje, w akcje tych spółek, które będą podlegały prywatyzacji, czy, czy już są sprywatyzowane, są po prostu bardzo ważne dla, dla przyszłości młodego człowieka. A poza tym debata. Debata jest to coś takiego, że to jest taka dyskusja w sposób bardzo kulturalny, bardzo, powiedziałabym, rygorystyczny. Przestrzegane są wystąpienia na dany temat. Jak się patrzy na tak zwane gadające głowy w telewizji, gdzie na przykład państwo dyskutujący się przekrzykują wzajemnie i kto mocniej gdzieś tam się do mikrofonu dotrze, to jest jego na wierzchu. To nie jest to. Ta debata jest bardzo uporządkowana. Uczy to przede wszystkim wyrażania myśli, wyrażania siebie, a jeszcze co najistotniejsze, każdy ma swój pogląd na pewną sprawę. A tutaj w debacie poglądy się losuje. Czyli ja mogę być za czymś, ale jak wylosuję przeciwko, to muszę znaleźć również argumenty i, i tej tezy na nie bronić, tak jakby to było na tak. Do dwudziestego czwartego września szkoły mogą się zgłaszać i to w dwojaki sposób. No, najbardziej taki, powiedziałabym, wygodny to jest poprzez konsultanta lokalnego, czyli mnie. Na naszej stronie Świętokrzyskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli jest namiar, są wszystkie informacje. Jeżeli ktoś nie dotrze, to oczywiście może to zrobić online i jest to na stronie Fundacji Młodzieżowej Przedsiębiorczości, taka podstrona specjalnie poświęcona projektowi Przekonujemy się do prywatyzacji.
Nazywam się Mateusz Bednarz. Jestem uczniem siódmego Liceum Ogólnokształcącego imienia Józefa Piłsudskiego w Kielcach. Prywatyzacja, bardzo ciekawy ogólnie temat to jest, wbrew pozorom. Mimo wszystko jesteśmy zainteresowani tym tematem, ponieważ to jest problem prywatyzacji, który w naszym kraju jest obecny od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i ogólnie jesteśmy zainteresowani jego przebiegiem w naszym kraju oraz skutkami, które będą w przyszłości. I to będzie bezpośrednio nas dotykało. Później za lat dwadzieścia około.
Nazywam się Klaudia Łodejska, jestem z siódmego L O imienia Piłsudskiego. Chciałam się dowiedzieć czegoś ciekawego na temat prywatyzacji przedsiębiorstw, które podupadają. No i mam nadzieję, że ten konkurs, który będzie, mi w tym pomoże.
A dlaczego taki temat cię akurat zainteresował?
Myślę, że dlatego, że z tego, co teraz widzę, co się dzieje u nas w Polsce, większość tych przedsiębiorstw jednak podupada. Szkoda, żeby większość z nich upadło, a prywatyzacja może być rozwiązaniem dla większości z nich.
Czyli rozumiem, że jesteś za prywatyzacją.
W większości przypadków tak.
Nazywam się Piotr Cierpiał, jestem uczniem siódmego Liceum Ogólnokształcącego w Kielcach imienia Józefa Piłsudskiego.
Podobnie jak i twoi koledzy z klasy również chcesz się czegoś dowiedzieć na temat prywatyzacji. Dlaczego?
No, wydaje mi się, że młodzi ludzie powinni szukać różnych alternatyw i wydaje mi się, że prywatyzacja jest czymś właśnie tego typu zjawiskiem.
A czy już wcześniej interesowałeś się tym tematem? W jaki sposób?
To znaczy, miałem nieliczną styczność z takim tematem, przede wszystkim na lekcjach przedsiębiorczości.
Agnieszka Jachym, nauczyciel przedsiębiorczości, siódme Liceum Ogólnokształcące w Kielcach.
Chcecie wziąć udział w tym konkursie dotyczącym przedsiębiorczości. Dlaczego?
W sumie to jest inicjatywa uczniów, natomiast akurat konkurs ADREM może ze względu na atrakcyjność w sumie tego konkursu, różnorodną formę jakby sprawdzenia się ucznia w tym przedsięwzięciu. Najpierw forma testowa, potem forma zadań problemowych, rozwiązania tych zadań w grupach. Także nie jest to taki konkurs polegający stricte na dawaniu odpowiedzi A B C D, tylko też w którymś tam kolejnym etapie zmusza uczniów do naprawdę twórczego myślenia i, i stworzenia takiej konstruktywnej odpowiedzi, która będzie no, satysfakcjonowała tych, którzy te zadania tworzą. I myślę, że to też w jakiejś części zadecydowało o tym, że chcą wziąć udział w tym konkursie, a przede wszystkim myślę, że szykują się do olimpiady z przedsiębiorczości. I to będzie no, forma sprawdzenia. Olimpiady piszemy w grudniu.
Zagadnienia dotyczące gospodarki, ekonomii to nie są proste zagadnienia. Jak pani będzie chciała pomóc uczniom w zgłębieniu tej wiedzy?
To nie są proste zagadnienia, ale właśnie młodzież, szczególnie szkoły średniej, a myślę, że również na poziomie gimnazjum jest chłonna wiedzy na temat rynku, gospodarki rynkowej, tego, co dzieje się u nas w kraju. I ja wręcz uważam, że taka edukacja, edukacja ekonomiczna jest zaniedbana na poziomie szkoły średniej w szczególności, również na poziomie gimnazjum. My mamy dwie godziny w cyklu nauczania przedsiębiorczości i w ciągu tych dwóch godzin, co daje około siedemdziesiąt godzin w cyklu nauczania, mamy ucznia wdrożyć do tego, żeby odnalazł się na rynku pracy, żeby potrafił poruszać się na rynku kapitałowym, żeby umiał lokować swoje pieniądze, o nie się troszczyć, żeby potrafił zatroszczyć się o przyszłą emeryturę. To są zagadnienia, które naprawdę ich bardzo, bardzo interesują.
Czyli specjalnie nie będzie pani musiała im tutaj podsuwać gotowych informacji.
Ja myślę, że nie, że prywatyzacja jest tak nośnym i, i w dalszym ciągu aktualnym tematem, że będą potrafić zdobyć wiedzę również samodzielnie. A na pewno będę pomagać.
Jestem nauczycielem pierwszego liceum Kolegium Augustinianum w Sandomierzu, Lucyna Polit. W zeszłym roku brałam też udział właśnie w Adremie. No to jest bardzo ciekawy, zupełnie nowatorski taki konkurs, ponieważ tak naprawdę polega on na debacie, ponieważ ta debata wcześniej była rozumiana właściwie tak naprawdę na spieranie się. Tutaj polega na bardzo takim dobrym wyborze argumentów przeciwko tak naprawdę sobie i te argumenty przede wszystkim muszą być przemyślane, ale też trzeba się do nich bardzo dobrze przygotować. Tutaj posiadanie takiej podstawowej wiedzy ekonomicznej to jest takie minimum, po prostu trzeba trochę więcej. No i też skłania uczniów do tego, aby po prostu coś więcej się uczyli i umieli tak Debatować w takim zupełnie innym tego słowa znaczeniu, ponieważ to są takie debaty oznaczone na czas i przeciwnicy są tak naprawdę też wybierani nie w sposób, jaki chcemy, tylko po kolei, tak bardzo rzeczowo.
Jaka jest tutaj rola nauczycieli w tym projekcie?
To znaczy nauczycieli rola jest, wydaje mi się, że bardzo duża, ponieważ oni przede wszystkim muszą zachęcić uczniów, to jest pierwsza rzecz. Natomiast druga, też nie mniej ważna, jest taka, że oni po prostu jak gdyby nadzorują całym tym projektem, ponieważ on składa się z kilku etapów. Pierwszy to jest taki test, no czyli tak naprawdę musimy test rozdać uczniom. Druga rzecz to jest takie pytanie problemowe, które później jest ogłaszane w internecie, mają odpowiedni czas i do napisania, to jest oczywiście w grupach. No i trzecie, później to są debaty takie regionalne, gdzie tak naprawdę nauczyciel też przede wszystkim przygotowuje uczniów, no bądźmy szczerzy, no oni sami tego po prostu wszystkiego nie zrobią.